Dzień dobry. Ja nazywam się Michał, e, mam pięćdziesiąt lat, ale za dwanaście.
Nie wyglądasz.
Wiecie, e, w sprzedaży pracuję dwadzieścia lat i nienawidzę standardów obsługi klienta. No nie cierpię. Jak widzę standard, nie? Ale za to lubię ludzi. Lubię tych ludzi, bo e, lubię z nimi budować relacje. A wtedy, gdy buduję relacje, to sprzedaż jest tylko dodatkiem. A dzisiaj Wam pokażę, jak to robić. Dziękuję, Klaudia, za wprowadzenie, bo ja będę kontynuował tak naprawdę e, budowanie relacji z klientem.
To tak się dogadywaliśmy, nie?
Tak jest. I opowiem Wam historię. Historia wyglądała w ten sposób, że do salonu Hondy przyszedł pan, ubrany, wiecie, no nie za ciekawie. Z zewnątrz wyglądał, jakby był w jakichś brudnych dresach, w jakimś swetrze powyciąganym. I w tym salonie Hondy oczywiście standard obsługi klienta i wszyscy mówią, to idź tam, zobacz, coś nie ukradnie, nie? Mówi, nie, ty idź, nie, nie, ty idź, no idź, młody, młody! Młody przyszedł, co? Idź tam, to wiesz, tego brudasa tam, nie? Żeby coś nie zajumał, nie? Mówi, no dobra, no i ten młody przychodzi do tego gościa i tak, co, fajna furka, nie? A ten gość mówi, no tak. A wie pan, ona nie jest dla każdego. No widzę właśnie. Ale wie pan, ona kosztuje trzysta koła. trzysta tysięcy złotych. Ten gość mówi, no, no tak, widzę. Każdy by chciał mieć taką, ale nie każdego na to stać, wie pan. No tak wiem. Mówi, ale ja bym chciał ją kupić. A ten gościu tak patrzy na niego, ha, co kredycik pewnie jakiś, nie? Bo pan tu na przedsiębiorcę nie wygląda. No nie, proszę pana, gotówka. Gościu rozpina ten sweter, wyciąga dwieście tysięcy i mówi tak. Wie pan, <clears throat> to jest dwieście tysięcy złotych. Ja nie wziąłem wszystkich pieniędzy, widzę, że on kosztuje trzysta. Chciałbym go kupić dzisiaj i wyjechać z salonu. Gościu mówi, o kurde, nie? Co się wydarzyło? I on mówi do niego, wie pan co, tak za półtora godziny wrócę z pieniędzmi i, i chcę nim wyjechać dzisiaj. No dobrze, cała, cała oczywiście procedura się zakończyła, gościu wyjechał samochodem. Ja mam pytanie dla was takie, co się tutaj wydarzyło? Arek?
Żul kupił samochód. I potem się dziwi, że on dają Rydzykowi.
Bo prawka nie ma.
Rydzyk, Rydzyk go wysłał.
Bezdomnego.
Jest to czytelne, czy pisać drukowanymi?
Nie no, ocenienie, oce, ocenia, o, o, sprzedawca ocenił po tym,
Ła, może prosimy tylko
Zrobił założenie.
po, po wyglądzie, no.
drukowanymi.
Ocena po wyglądzie, tak?
O, przede wszystkim. Założenia.
Super, Mateusz.
Dzięki.
To ja powiedziałam. On zgasił.
Su- super.
No powtórzył.
Magda, co byś dodała?
No właśnie takie ocenianie po pozorach, ale to już było.
Jeszcze raz?
Ocenianie po pozorach, ale to już było.
No, można powiedzieć po wyglądzie, no. Coś jeszcze wam przychodzi na myśl?
No to pierwsze wrażenie, jakie robimy jednak.
Bingo.
Też ma zestawienie coś.
Coś wygrałam? <laughs>
Tak.
Może Laura, powiesz coś ciekawego?
Tak, coś wygrałem.
Nic poza tym, co już jest na klipie.
Mhm. Może Marcin?
Mhm. To samo, to znaczy, wiesz co jeszcze można dodać, no bo skoro mamy takie hasło żul kupił samochód, to w mojej ocenie to nie do końca był żul, bo miałem takich klientów, którzy wyglądali jak żul, a nie przywiązywali wagi.
Wsio? To może dam to w cudzysłowie, tak, że z wyglądu wyglądał jak żul, tak?
No, bo ja mam takie historie, że no nie powinno się oceniać po wyglądzie, bo człowiek może nie przywiązywać wagi do tego, jak wygląda, a ma kasę.
Bardzo dobrze. Na przykład Steve Jobs, tak?
Mhm.
Jeden z najbogatszych ludzi na świecie, a chodził w t-shircie i w jeansach. Jego ubranie może kosztowało, y, można było się ubrać tak samo za sto złotych, tak?
Mhm.
Nie, w ogóle nie przywiązywał wy, y, uwagi do wyglądu. Tak jak ten pan, który wyciągnął z kieszeni spod swetra dwieście tysięcy. Właśnie chciałbym wam dzisiaj pokazać z naukowego punktu widzenia, co tu się wydarzyło i co macie robić, żeby takich sytuacji nie mieć. Żeby wam nie przechodziły takie sprzedaże koło nosa, żebyście wszystkich traktowali tak samo, neutralnie.
Mhm.
<clears throat> Weźcie sobie kartki, które jeszcze. <laughs> I wchodzę do tego, mówi: o dzień dobry pani Grażynko, przyszedłem po ten chlebek, albo chleb, albo bułki. O kurde, nie? I ona też by z, z tyłu miała, kurczę, jeżeli ten gościu, co codziennie przychodzi po ten, te bułki, ja mu wciskam od dwóch lat chleb, nagle przychodzi odmieniony, ona by też się tak zachowała. No dobrze, no chciał pan ten, te bułki, to już panu je sprzedam. Ona będzie się chciała zachowywać tak naprawdę lepiej niż wcześniej, bo my ją od razu jakoś ym, lepiej potraktowaliśmy. Nie z już zamysłem, że Jezus, ta baba, nie?
Mhm.
Kurde, żona ci mówi idź po chleb, a ty dobra, idę po ten chleb do tej baby, nie?
No.
I tak samo w dwie strony to działa. Jak jesteśmy klientem, jak jesteśmy sprzedawcą, bo to robimy na co dzień, więc traktujmy ludzi tak naprawdę lepiej niż, niż zakładamy. Nie, nie kręćmy sobie filmów na, na, na temat tych ludzi i wtedy będziemy wiedzieć tak naprawdę, e, widzieć tak naprawdę jakość, a nie jakość. Tak naprawdę, bo e, ludzie będą nas traktowali tak samo jak my ich, albo i nawet lepiej. Teraz prosiłbym Was, zrobimy sobie krótkie ćwiczenie, żeby sobie wziąć te kartki, które prosiłem, coś do pisania.
Tam zdjęcia są przypadkowych bohaterów ściągnięte z internetu. Zobaczcie.
Przepraszam.
Prosiłbym was, żebyście opisali, co widzicie.
Bohater.
Zgodnie z, z, z pięcioma pytaniami, które są tutaj.
Ale znam gościa.
A jakie, a jakie ten bohater ma supermoce?
Z Michaelem Jordanem.
Jordan jest.
Co tam są za pytania?
To jakie są pytania? Pierwsze masz.
Pierwsze jest, ile ma lat, czym zajmuje się zawodowo. Trzecie, ile zarabia. Czwarte, czy dba o swój wygląd. Piąte, jakie przymiotniki przychodzą ci do głowy, gdy na niego patrzysz? Czy jest pewny siebie, mądry, zaniedbany, uroczy, zmęczony, miły,
Trzecie.
Tak sugeruję, no.
towarzyski
Trzecie.
Tak, ile ma lat?
i tak dalej.
Czym zajmuje się zawodowo? Trzecie, że gra w kosza, nie?
Jakie przymiotniki ci przychodzą na myśl?
Ja mam inne.
Mądry, przystojny, człowiek sukcesu.
Wszystko!
Zarabia, dba, czy dba o swój wygląd?
Jeżeli ktoś będzie jakąś potrzebował pomoc, to proszę mówić, pomogę.
Dba o swój wygląd.
Jak coś z pisaniem problem.
Jakie przymiotniki przychodzą ci do głowy, gdy na
Marcin, jak idzie?
Dobrze, już napisałem.
niego patrzysz?
Dobrze.
Tak, tak, bo ja
Laura?
Ja jeszcze potrzebuję chwilkę.
hasłami piszę, także lubię szybciej, bo...
Dobrze. Panie Areczku?
Pana.
W końcu zapłacił pan dużo pieniędzy za moje szkolenie, więc ma pan i wygląd, i pieniądze.
Nie płacą za takie szkolenia.
Dobrze. Jeżeli będziecie gotowi, to proszę powiedzieć. Jeżeli ktoś jeszcze potrzebuje czasu, to też. No to jakiś, nie wiem, tam w Google wpisałem przystojny, inteligentny, skromny, tak, nie, nie lubiący mówić o sobie mężczyzna.
Przypadkowy, tak, gotowy. A to jakieś drugie zdjęcie będzie?
Nie wiem. Proszę pana. Laura, jeszcze piszesz, tak?
No już.
Dobrze. Mati?
Już.
Dobrze.
A Rasek widzę też już.
Tak? Arek? Dobrze. Teraz też jakieś z internetu ściągnięte, pierwszego tam lepszego, nie? I chciałbym, żebyście mi też
To
To są te
to
samo.
same, same pytania, tak?
same, tak, te same pytania, możecie sobie przedzielić kartkę na pół tak naprawdę i, i pokazać, co, co napisaliście. Efekt halo. Z psychologicznego punktu widzenia tak naprawdę tak to nazywamy. I po pierwszym wrażeniu, pierwsze wrażenie robimy siedem sekund. Dlaczego tak jest? Pierwsze wrażenie robimy siedem sekund. Zobaczcie sobie, w czasach prehistorycznych, e, gdy byliśmy w jaskiniach, nasi przodkowie mieszkali w jaskiniach, podchodziliśmy do wroga i ten wróg Nie wiedzieliśmy, czy on jest tak naprawdę agresywny, czy nas zje, czy nas zabije, czy będzie naszym przyjacielem. Musieliśmy szybko ocenić tą osobę, <laughs> tą osobę, czy tak naprawdę coś się wydarzy złego. Tak samo ze zwierzętami. Nie wiedzieliśmy, czy tygrys będzie tylko dużym kotem, czy będziemy przed nim uciekać, bo nas będzie chciał zjeść. Tak?
Mhm.
I teraz tak naprawdę, czy wam się podoba, czy nie, oceniamy. Jesteśmy oceniani, oceniamy wszystko, oceniamy wszystkich, bo najpierwsze wrażenie można zrobić tylko raz. I tak naprawdę <clears throat> zobaczcie sobie ten efekt aureoli, czy jeżeli kogoś spotkamy i powiemy mu, i ta osoba wzbudzi w nas dobre, dobre, zrobi nas dobre wrażenie, będziemy mówić, kurde, ten Mati to jest przystojny, inteligentny, tak, skromny, no, no ideał.
Ty zupełnie jak on.
O, to Mati to tam rzuciłem tego kolegi. I, i, i wtedy, co by się nie wydarzyło, to ten nasz Mati będzie cały czas lepiej traktowany tak naprawdę niż, niż jest w rzeczywistości. Jeżeli Mati pójdzie na ognisko i się upije do nieprzytomności, to powiemy, no kurde, ten, ten chłopak tak.
Obiecujesz?
Odpalcie swoje Facebooki.
Uuu. I chwila dla nas?
Tak.
I zaproście do znajomych.
To, to też.
<laughs> I zaproście do
<laughs>
Tego po prawej czy po lewej?
znajomych.
A którego chcecie? Dobrze, wejdźcie na swoje zdjęcie profilowe. Powiedzcie, jak będziecie gotowi.
Mhm.
Panie Areczku?
No.
Laura?
Już.
No, powoli idzie.
Dobra. O, słaby internet. Jest?
Mhm.
Dla was to samo, co, co, co pisaliśmy o tych dwóch panach na początku z internetu.
Miałem takie zdjęcie, że ciężko powiedzieć.
To, co widzisz. Czyli efekt.
O kurwa, a raz.
No zdjęcie, na którym jesteś ty tak naprawdę, no z Facebooka, tak?
Ja to prezes.
Mhm.
Prezes.
A zas.
Szef wszystkich szefów.
Opisać proszę.
A już mogę na głos?
Nie, opisz yy, i będziemy zaraz sobie czytać. Możesz?
No oczywiście.
Poproszę. I o pierwsze wrażenie, czyli jak widzimy tego słonia, tak? Co widzimy patrząc w pierwszej kolejności?
Ale mam mówić, ile zarabiam?
No, wcześniej ocenialiście panów tych.
Ale jak się kolega jakiś zdenerwuje, że za więcej od niego, to co z firmy?
Ale nie masz pisać prawdy, tylko co ci się wydaje.
To są, to są kwoty fikcyjne i to są kwoty, które tak naprawdę ci się wydaje, że ta osoba zarabia, tak?
Mati, jak?
No elegancko, mogę już?
Jesteś zakochany w sobie, to widać.
W życiu.
<laughs>
On teraz nie wyłączy tego przez cały czas.
<laughs>
<laughs> No to właśnie, żeby zwrócić uwagę na to pierwsze wrażenie, powtarzam się, powtarzam.
Czyli powiedz, czy na tak, czy na nie.
No tak, większe zwracanie uwagi tego, jak nas mogą widzieć inni.
Czekaj. Jeszcze raz proszę.
Większe zwracanie uwagi na to, jak nas widzą inni, jakby, nie wiem, może tak skrócić.
Czyli co, pierwsze wrażenie wpiszemy, tak?
Pierwsze wrażenie, tak.
Tak, piszę, dobra? E, Mati?
No przede wszystkim też mi cały czas przychodzi do głowy te pierwsze wrażenie, które powinniśmy gdzieś tam, no,
No to mamy, okej. Coś na nie? Co, co robiliśmy teraz?
porównywaliśmy.
A wcześniej?
Ocenianie po pozorach?
No, blisko, blisko, ciepło?
No, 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 pomóż.
Nie tak ciepło.
Nie?
<laughs>
Pomóż.
Nie oceniaj.
Nie oceniamy po pozorach.
A tak się potocznie mówi? Nie oceniaj.
Książki po okładce.
O, ładnie.
A potem graficy, którzy robili te książki, mówią, o kurde, nie?
Mm.
No, co jeszcze na tak? Co, co wprowadzicie w życie od teraz? Jak się będziecie zachowywać w stosunku do tych klientów? Co, co zrobił, co zrobili ludzie w salonie Hondy?
No założyli, nie będziemy zakładać, a no to tutaj, no do
Zrobili założenia.
Dobrze, nie, nie, tak, ale co, co my mamy robić, żeby nie robić tak jak oni?
tego na nie, nie będziemy robić założenia.
Czyli na przykład traktujmy wszystkich tak samo?
Mhm.
Żeby wszystkich traktować na równi.
Super.
I to będzie.